Witam Was w kolejnym haulu zakupowym z Hebe, Rossmanna i Biedronki. Opowiem Wam o tym, jakie są najnowsze promocje na ciekawe kosmetyki naturalne do pielęgnacji. Także to w dzisiejszym filmie. Byłam w Hebe. Nie ma jakichś takich super promocji z okazji Dnia Kobiet, jakich się spodziewałam. To znaczy są takie promocje jak zawsze, jak zazwyczaj, wiecie, regularnie, więc nic takiego specjalnego, ale jak już pojechałam, no to oczywiście zrobiłam zakupy i teraz Wam właśnie pokażę, co mam. Także zaczynamy właśnie od Hebe. Zacznę od Uzdrowiska. Uzdrowisko to jest marka, którą ja uwielbiam. W tym momencie używam kremu i maseczki, do której powróciłam i kupiłam kolejne po prostu produkty i toniku jeszcze używam. I kupiłam po prostu kolejne produkty właśnie z tej marki, korzystając z tego, że właśnie cały czas jest promocja na Uzdrowisko i możecie naprawdę w super cenach dostać te kosmetyki. Dla mnie te składy są naprawdę przemyślane i są gdzieś tak na poziomie Resibo, Clochee i tego typu marek, więc możecie tutaj z dużo niższą ceną je dostać. One w Rossmannie zresztą też chyba są, ale akurat po prostu teraz w Hebe jest promka i na przykład skusiłam się na peeling roślinnie aktywny 2 w 1 na ładną cerę. To jest taki peeling, który łączy w sobie enzymy i takie tradycyjne drobiny, czyli łączony tak jakby enzymatyczno-mechaniczny peeling. On ma enzymy z dyni, drobinki z orzecha i migdałów i fiołek. I to jest ta właśnie fiołkowa, taka tradycyjna chyba ich seria, chyba która jako pierwsza, bo chociaż nie, chyba z czarnym tulipanem była pierwsza, no nieważne. W każdym razie to będzie fajne i właśnie dla mojej skóry normalnej, jak i dla skóry Adama. Adam ostatnio ma jeszcze większy problem z wypryskami niż miał wcześniej, więc tym bardziej dbamy o tą pielęgnację. No i ja też <laughs> oczywiście regularnie peelingów używam raz w tygodniu, także myślę, że tutaj akurat są takie wyciągi, które będą fajne dla wielu skór. Zresztą producent też o tym pisze, że to jest do skóry, już Wam mówię. Skóry suchej, normalnej, mieszanej lub tłustej. Także to jest pierwsza rzecz, 22 zł w tym momencie możecie kupić w Hebe. I krem regenerujący, krem maska pod oczy i na powieki naparowy. Jak wiecie, u mnie kremy do twarzy to jest taki trochę drażliwy temat, bo ja mam straszne cienie takie po prostu codziennie, niezależnie od tego, czy się wyspałam, czy nie. No i niestety żaden krem sobie z tym nie radzi. Ale cały czas próbuję, no <laughs> może się znajdzie taki składnik w końcu, który coś tam poprawi. I to jest krem ze świetlikiem. Mega dawno nie miałam nic ze świetlikiem, jakby teraz są trochę inne, modne składniki w kremach pod oczy. Natomiast no, krem ze świetlikiem, tutaj jest nie tylko świetlik, ale też dużo innych składników. Świetlik tu jest zarówno jako napar, jak i również ekstrakt, więc jest go dużo. Ekstrakt z boskiej trawy, drzewa jedwabnego i to są składniki, które działają chyba trochę tak jak peptydy, przynajmniej mi się tak wydaje, bo tutaj producent opisuje te składniki jako silne stymulanty kolagenu i elastyny w skórze, więc takie ciekawe, nie? Masło i lipę i różne jakieś tam inne jeszcze oleje, więc nie tylko napary, ale też masełka, oleje, które też będą nawilżać. Szkoda, że opakowanie to jest słoiczek, tutaj mi się tucze w środku, <laughs> taki wiecie, zwykły, ale no spoko, to bardzo tanie są te produkty i z chęcią wypróbuję. Dalej może Nacomi. Słuchajcie, no mój ukochany filtr Nacomi, to jest chyba ten Basic Golden Rays SPF 50, a nie, to jest Nacomi City. Natomiast wzięłam, bo wcześniej miałam Nacomi Holiday, który był cudowny. Najlepszy filtr, jaki do tej pory używałam. Naprawdę. Jeszcze w tej cenie, teraz jest na promocji, teraz kosztuje na promce 30 zł. No to słuchajcie, no nic tylko brać. Natomiast ja nie chciałam tego Holiday, bo on wydaje mi się, że nie ma ochrony przed światłem niebieskim. Nie pamiętam właśnie. Ale widzę, że tutaj jest przed światłem niebieskim, no wiecie, to też przed pracą używam, zanim wyjdę z domu do pracy, więc też chcę, żeby filtr mnie chronił przed tym światłem właśnie z komputera i tak dalej. I ten filtr właśnie to ma zapewniać, to jest 50, więc tutaj za 30 zł te filtry możecie kupić. One są wyjątkowej takiej konsystencji. Ostatnio właśnie była dyskusja pod moim filmem, którymś, że część osób je uwielbia, część ich nie lubi, dlatego że one są takie tępe, tak się rozpracowują może dziwnie. Znaczy, normalnie dla mnie się rozpracowują, ale jak ktoś nie lubi takiej konsystencji, to może być dla niego zaskoczenie. Natomiast u mnie jest to filtr, który zachowuje się tak jak zwykły krem nawilżający, nie zostawia żadnej białej powłoki, żadnej świetlistości i tak dalej. Jest po prostu fantastyczny. Także ja na pewno będę do tych filtrów wracać, a w międzyczasie testuję sobie inne. Mam też Nacomi Next Level rozjaśniające serum pod oczy. No i jestem mega ciekawa, bo tu jest kawa, kwas askorbinowy i Dermaxyl 3%. Nie wiem szczerze powiedziawszy, co to jest, ale jakiś fitokompleks, który ma wyrównywać koloryt, redukować cienie, zapobiegać ich powstawaniu, czyli właśnie takie serum skupione stricte na tym. Jestem mega ciekawa, czy to cokolwiek da, ale nie mam złudzeń. 26 zł w tym momencie na promocji macie całą serię Next Level. Jeżeli szukacie dziewczyny takich składników konkretnych, na przykład peptydy, retinol i tak dalej, no to tutaj ta seria jest bardzo fajna, bo możecie sobie wybrać stężenie. Na przykład retinol jest tam chyba od 0,2 do 1,5 albo nawet więcej, już w tym momencie nie pamiętam, ale po prostu bardzo dużo takich skonkretyzowanych mają produktów.
Do twarzy i cała ta seria jest na promocji, więc tutaj też możecie coś wybrać dla siebie. No i również mam tutaj maseczkę z takiej innej zupełnie serii Nacomi, Honey Face Mask. Ja ją kupiłam, bo po pierwsze jest żelowa i nie mogę się doczekać, aż ją otworzę. Bardzo lubię żelowe maski, a po drugie ona jest takie ciekawe ma połączenie składników, bo tutaj jest limonka, witamina C, grapefruit, czyli cytrusy, czyli właśnie na to rozjaśnianie, ale też na przykład proteiny zboża, które ja na przykład uwielbiam. To jest taka różowa maseczka, 20 zł w tym momencie na promce. Tych żelowych jest więcej, ale ja wybrałam akurat tą ze względu na <laughs> dobór składników, także kolejna rzecz. Dalej pokażę Wam może rzeczy z Mii. Ja Mię też bardzo lubię generalnie jako markę. I tutaj mam tonik i 5-minutową maseczkę. Jeżeli chodzi o maseczkę, to ja miałam wersję niebieską, ona jest wygładzająca i ona była bardzo fajna, dlatego ja po prostu wzięłam tą różową. Ona jest na bazie gliceryny, ale też glinki, no taka tradycyjna, nawilżająca i kwas azelainowy. Też czasami biorę takie produkty głównie ze względu na Adama, ale ja również lubię sobie czasami mocniej oczyścić skórę. Zresztą czasami moja skóra tego potrzebuje, bo jak się stresuję na przykład, to i mi się jakieś wypryski zdarzają, więc warto takie rzeczy zawsze mieć w domu, przynajmniej u mnie. Więc mam tą 5-minutową, no fajnie, że jest tylko 5-minutowa, nie? Także fajna się wydaje, tak patrząc po składzie, bo i są takie składniki oczyszczające i trochę łagodzące, co bardzo lubię w takich właśnie kosmetykach, które się skupiają na redukcji jakichś tam pryszczy i tak dalej. Zawsze na to zwracam uwagę, więc tu jest ta maseczka, też koło 26 zł, coś takiego. Wszystko tutaj pokazuję jest w tym momencie na promce. I tonik, no to będzie eksperyment, zobaczymy, czy się sprawdzi, bo to jest tonik, co prawda nawilżający all in one. On jest na bazie hydrolatów, na przykład z czarnego bzu lub też z konopi, ale też jest spirulina, no i kwas hialuronowy i mlekowy. Nie wydaje mi się, żeby był jakoś super mocny, pomimo tych kwasów, bo właśnie myślałam nad tonikiem ze Skintry kwasowym, który wiele osób poleca, ale pomyślałam, że może najpierw trzeba coś delikatniejszego <laughs> spróbować. Więc wzięłam sobie ten tonik, 20 zł na promce. Jestem mega ciekawa. Na pewno przeleję go, wiecie, do takiego rozpylanego opakowania. No ale tak, to kolejna rzecz. Ja Mię w ogóle bardzo lubię. Wiem, że to też jest taka marka chyba Hate Love, którą niektórzy bardzo lubią, niektórzy nie. No ja bardzo lubię te kosmetyki. Chyba jeden bubel mi się trafił, albo dwa nawet. W każdym razie dalej mam Biolaven i to jest powrót totalny do korzeni, bo Biolaven kocham, uwielbiam i No, to były chyba moje pierwsze tak naprawdę naturalne kosmetyki, teraz jak sobie tak myślę. I to właśnie ten krem do twarzy na noc z pestek winogron i z olejem lawendowym, nawilża i regeneruje. Taki dosyć prosty skład, natomiast ja uwielbiam zapach tej serii i bardzo chętnie sobie wrócę. Jestem ciekawa, czy ten krem w tym momencie się też u mnie sprawdzi, no bo używałam go naprawdę lata temu. To tak z 5 lat temu. Pamiętam takie początki studiów moich, to były te kremy z tej serii i pod oczy i właśnie na twarz. Więc jestem mega ciekawa. No i też mam pianeczkę do mycia nawilżającą i łagodzącą. Zapach serii tej właśnie lawendowej jest niesamowity. Taki lawendowo-winogronowy, ale chyba bardziej winogronowy, natomiast i tak uwielbiam. I właśnie też koło tam 20 zł kosztuje. I jeszcze jeden żel, no u mnie tego bardzo dużo idzie, wiecie, ja używam i Adam używa, więc tak naprawdę to dwa razy szybciej schodzi. To jest oczyszczający żel myjący z tymiankiem i limonką. Ja w ogóle kocham tą serię, jest tonik taki z tej serii, który zawsze Wam polecam, natomiast myjących produktów jeszcze nie miałam od nich. To jest Feel Free marka, bo też <laughs> chyba nie powiedziałam. Natomiast ciekawe takie połączenie, ta limonka, tymianek, ale to jest też na bazie na przykład aloesu, więc jest takie dosyć delikatne, kojące. Bardzo fajne, naprawdę. Więc bardzo fajne było w toniku. Zobaczymy, jak będzie tutaj z Ecocertem, super skład, fajny design w ogóle też tej serii. Tutaj to ma chyba udawać drewno. Także kolejna rzecz, 14 zł w tym momencie, no to jest bardzo dobra cena. Ja też rzadko jeżdżę do Hebe, no jak już pojechałam, to wiecie, zrobiłam konkretne zakupy. Dobra, dalej jeszcze do twarzy mam tutaj Lirene, nawilżającą ekopiankę myjącą. Z tej serii kremy bardzo lubię, to jest akurat oczar wilijski, malwa do każdego typu skóry, również z Ecocertem. Fajnie, że Lirene się tak rozwija, że też zadbało o to, żeby te składy były naprawdę super, dostali Ecocerta. Nie wszystkie produkty z tej serii tego Ecocerta mają, ale wiele z nich właśnie już ma. Więc kolejna rzecz to jest właśnie ta pianeczka, naprawdę bardzo tania, teraz na promocji za 12 zł i tam jest cała seria na promocji. Tam są różne olejki, czy do zmywania makijażu, czy jakieś różne inne, więc też seria, której można się przyjrzeć. No mam Dove, też po prostu, wiecie, cały czas używam, nic ciekawego, jakąś tam nową wersję Moisturizing Cream Go Fresh, to jest acai berry i Water Lily. Fajne są Dovy w Action, bo są takie, których nie sprowadza się do Polski, nie ma ich w Rossmannach, w Hebe i tak dalej. I właśnie ja chciałam ten Dove, który teraz używam, jeszcze kończę, ale nie było i zupełnie zapomniałam, że on nie jest przecież z drogerii, tylko z Action.
No ale nic, to może innym razem kupię. I dwie rzeczy do włosów z Hebe, bo moje włosy nienawidzą zimy. Dzisiaj na przykład są oklapnięte, nie jestem z nich zadowolona, bo wczoraj nosiłam cały dzień czapkę, bo byłam na dworze długo. No i słuchajcie, zupełnie moje włosy oklapły i takie są ble. Poza tym też nie są w najlepszej formie, jeżeli chodzi o poziom nawilżenia, więc chciałam coś takiego intensywniejszego i wzięłam sobie odżywkę z Eveline My Life My Hair. To jest odżywka, która jest dosyć modna na grupie włosingowej. W ogóle cała ta seria, bo cała seria jest właśnie niedawno weszła i po prostu tam dziewczyny się rozpisują o tych produktach. To jest w ogóle ciekawe, nie wiem, czy widziałeś te produkty, ale one i są podzielone na humektanty, emolienty i proteiny. Ja mam akurat emolientową wersję. Plus jeszcze mają takie różne tutaj z przodu dodatki, tak jak na przykład moja mam peptydy mieć. Czyli też taki mega modny po prostu składnik. Ale poza tym ma olej z pestek dyni, brokułowy, makadamia, masło mango, masło shea. To jest do włosów niby zniszczonych, przesuszonych, szorstkich w dotyku. No może u mnie nie jest aż tak źle, ale potrzebuję właśnie jakiegoś takiego porządniejszego nawilżenia, odżywienia. Jak widzicie po składzie to po prostu ma być takie no porządne, dosyć dociążające. Mam nadzieję, że mi też nie przeciąży tych włosów, nie oklapną. Natomiast patrząc po składzie, to jest co prawda odżywka, ale patrząc po składzie może być fajna właśnie nawet zamiast maski. Zobaczymy. I wzięłam również z Nature Boxa oliwkową maskę do włosów, bo moje włosy bardzo lubią oliwę z oliwek i zawsze dobrze po niej wyglądają, więc tutaj patrząc, że jest faktycznie wysoko w składzie, no to po prostu wzięłam. Też to jest 3-minutowa maska, więc rewelacja. Ja zresztą i tak nie używam na dłużej. Ale ja mam takie dziwne włosy, które nie lubią też, jak tej pielęgnacji jest za dużo, bo wtedy często mi oklapują, więc też no, takie 3 minuty, 5 minut to dla mnie jest wystarczająco. I Nature Box też się postarało tego Ecocerta, skład jest teraz bardzo dobry. No i fajnie, bo wiecie, no taka firma z otoczką Nature Boxa, tutaj te składy były takie pół na pół. Teraz już chyba wszystkie, albo przynajmniej większość ich produktów tego Ecocerta ma, więc jak używacie tylko naturalnych, to nie musicie się martwić. I używałam jakichś tam produktów już wcześniej od tego właśnie Nature Boxa, ale przed jeszcze Ecocertem jestem ciekawa, jak teraz się będą sprawdzać. Także to tyle, jeżeli chodzi o Hebe. Pokażę Wam teraz Rossmann i później jeszcze coś fajnego z Biedronki. Jeżeli chodzi o Rossmann, no może najpierw to takie podstawowe rzeczy. Tutaj mam mleczko do ciała malina z OnlyBio. Z OnlyBio do twarzy produkty totalnie się nie sprawdziły, ale jestem ciekawa tej serii, no bo wygląda mega kusząco i apetycznie, bo jest malina, kokos i tak dalej. No i ja w jakieś kilka Holi do tyłu. Nie pamiętam, czy to pokazałam, czy nie, bo czasem takie pojedyncze też rzeczy kupuję, to już nie pokazuję Wam. Miałam żel pod prysznic i peeling z tej serii, więc dokupiłam mleczko i będę miała cały komplet, <laughs> bo po prostu wszystko też jest na promce w tym momencie z Only Bio. Właśnie teraz dopiero otworzę sobie ten żel i peeling, więc będę akurat mogła razem używać. Mydełko zwykłe z Alterry, też tutaj oliwkowe. Kiedyś nie zwracałam uwagi w ogóle na mydła, dlatego że to jest, wiecie, tylko mydło do rąk i tyle, zmywa się zaraz z rąk i tak dalej. No ale wiecie też, że mam mega suchą skórę, często o tym mówię, więc zaczęłam jednak na te mydło zwracać uwagę i odkąd tak robię, no to po prostu te ręce faktycznie są w lepszej kondycji, co prawda cały czas kremuję, ale i tak widzę, że jest dużo lepiej, więc tutaj zawsze jak idę do Rossmanna, to po prostu patrzę, które mydło z dobrym składem jest na promocji, akurat było to, <laughs> więc po prostu wzięłam. Dalej moja ulubiona rzecz z Rossmanna, w ogóle, czy może raczej marka, to jest Fluff Superfood. Bardzo lubię te fluffy, no to jest Nacomi zresztą, jeżeli nie wiecie, to jest siostrzana marka. I to jest Morning Cappuccino energetyzujący krem na dzień dobry z ekstraktem z kombuczy. Krem, który ja już miałam, odkupiłam, bo jest fantastyczny dla mnie na dzień, cudownie się sprawdza dla mojej skóry, właśnie na dzień, gdzie ta skóra chce położyć zaraz makijaż, chce położyć filtry, zawsze pod filtr daję jednak ten nawilżający krem, bo pomimo, że skóra jest normalna, to lubi takie dobre, porządne nawilżenie. Jest taka, wiecie, normalna na granicy. <laughs> I ten krem sprawdzał się fantastycznie, nie jest też za ciężki, bardzo ładnie się wchłania, jest taką poduszeczką, taką chmurką, bo jest taki piankowy w konsystencji, o ile dobrze pamiętam, więc bardzo go lubiłam i po prostu kupiłam drugi raz. Teraz jest cała seria Fluffa na promce, tam są naprawdę fajne rzeczy, więc też Wam polecam. I ostatnia rzecz, jeśli chodzi o Rossmann, to jest pilnik, ale to jest dosyć ciekawy pilniczek, bo on jest do wielokrotnego użytku i do mycia pod wodą bieżącą. Więc jestem mega ciekawa, czy to się w ogóle sprawdzi. Teraz się też mówi o tym, że te pilniczki powinno się wymieniać za każdym razem ze względu na bakterie. Nie jest to ekologiczne w ogóle, więc jestem mega ciekawa, czy taki pilniczek do mycia będzie ok. On jest niskopyłowy, wodoodporny i gradacja 180 na 240 z Ewy Schmidt. Teraz jest na promocji za 5 zł w Rossmannie, więc ja po prostu podeszłam po jakikolwiek pilniki, a zobaczyłam ten i myślę, że kurczę, może być fajny, może być naprawdę ciekawą opcją, niby taki tylko, wiecie, dodatek, ale no jestem ciekawa, czy faktycznie to da radę z tym myciem. I ostatnie rzeczy są z Biedronki, ale mam coś naprawdę fajnego, mam lakier hybrydowy Nuki do lampy UV LED.
Ja bardzo lubiłam kiedyś tą firmę, teraz oni już nie mają tak dużo produktów, ale coś tam jest, no i na przykład mają te lakiery. Hybrydy robię sama i cały czas się uczę, więc jakby pokażę Wam, jak ten kolor wygląda, ale bierzcie pod uwagę to, że to są moje drugie w życiu wykonane samodzielnie hybrydy. Pierwsze miałam na poprzednich firmach, to w ogóle tragedia, miałam zalane skórki i tak dalej, teraz jest dużo lepiej, ale jeszcze nie jest idealnie, także cały czas się uczę, ale widzę postęp, także jest nadzieja, że się nauczę. Słuchajcie, kolor jest przepiękny. To jest taki, powiedziałabym, pościelowy, nie wiem, pieluchowy, różowy. Taki różowy, delikatny, ale pastelowy, no przepiękny. I to jest ten kolor In Love. Z takiej serii właśnie, on jest, nie wiem, czy to nie jest jakaś taka seria walentynkowa chyba, o ile dobrze pamiętam. Bardzo ciekawy, bo tutaj myślałam, że on będzie taki jagodowy, a jak otworzyłam, to on jest jaśniejszy niż na tej etykiecie, ale okazał się przepiękny. Uwielbiam ten kolor, uwielbiam teraz patrzeć w ogóle na swoje paznokcie. Koło 10 zł kosztuje i ma idealną konsystencję. Trochę się martwiłam, jak taki tani lakier właśnie będzie się sprawdzał, bo wiecie, no ja się jeszcze uczę i dla mnie bardzo ważna jest ta konsystencja, żeby nie była za rzadka, natomiast on ma taką konsystencję, powiedziałabym, zbliżoną do semilaków, czyli naprawdę spoko, bez problemu zrobiłam te paznokcie, trzymają się piąty dzień, to na razie to za dużo Wam nie powiem, bo dopiero właśnie niedawno te paznokcie zrobiłam, ale myślę, że będzie dobrze. Jak się będą super trzymały, to kupię na pewno kolejne, bo za tą cenę i przy tej, wiecie, dostępności, no to już w ogóle myślę, że warto. I ostatnia rzecz to jest Winter Story, to jest z Biedronki odżywczy balsam do ciała z witaminą E. No i powiem szczerze, że przyciągnął mnie design. Macie jeszcze inne kremy, jakieś tam do rąk, do twarzy nawet z tej serii, natomiast ja sobie wzięłam ten. Też na pewno niedużo kosztowało, coś koło dyszki. I on jest na bazie różnych olejków i emolientów, więc jest taki typowo nawilżający właśnie, bardzo szybko się jednak wchłania, po prostu wchłania się do zera, na mat dosłownie. Przyznam szczerze, że chyba jeszcze czegoś takiego nie widziałam, więc jest ciekawy, fajny pewnie dla osób, które mają suchą skórę, ale nie chcą czegoś tłustego, nie lubią nawet takiej, wiecie, delikatnej powłoczki, to to może być dla Was właśnie ciekawe. Więc to w Biedronce tylko i wyłącznie widziałam tą serię. I to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo wydaje mi się, że znowu mam kilka naprawdę fajnych rzeczy. Przepraszam Was, że poprawiałam włosy, ale mówię, no to jest najgorsza pora roku dla mnie, naprawdę. Nienawidzę zimy <laughs> i moje włosy też nie lubią. I jeszcze jak zakładam kaptur, ale nie taki elektryzujący, bo mi kurtki elektryzują włosy, tylko kaptur na przykład od futerka, to jest ok, ale jak założę czapkę, no to już jest totalny, wiecie, przyklap, oklap, na drugi dzień jest tragicznie. Bardzo źle. Dzisiaj jest właśnie taki dzień, gdzie wczoraj nosiłam czapkę. Też jak jadę do pracy, to powiem Wam, że raczej jadę w kapturze, ale wczoraj byłam długo na dworze po prostu, na spacerze, założyłam czapkę i No i właśnie dzisiaj tak jest jak jest, ale dobra. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o kciukach i do zobaczenia w kolejnych filmach.